Cześć, lamusy. Cześć. Gdzie jest pani? Pani jest na kwarantannie, wróci za 2 tygodnie. Halo? Proszę o uwagę, proszę mnie wysłuchać. Na mocy nadanej mi przez samego siebie ogłaszam, że rządzę wami, frajerzy. Ale ksiądz przyszedł na zastępstwo. Co? Przecież się go pozbyłem. Witaj, Kubusiu. Wróciłem. Raz się ciebie pozbyłem, to zrobię to i drugi. Nie dasz rady, Kubusiu. Jestem potężniejszy niż kiedykolwiek. Chciałeś walki, to będzie walka. Stoczymy pojedynek. Jeśli ja wygram, idziesz sobie jak najdalej stąd. Ale jeśli ja wygram, siedzisz na moich kolankach przez wieczność. Papier, kamień, nożyce. Co? To niemożliwe! Nie! O Jezus Maria, jaki sen posrany.